Hejka wszystkim, witam Was w dzisiejszym filmiku i dzisiaj przyjechałam rozsiewać nawozy. Już jest taka pora, o tam w tle biega sobie Mariolka, bo wzięłam ją ze sobą, tata mi ją wcisnął do ciągnika. Mariola, chodź! Zaraz mi ucieknie. W sumie ona tak pierwszy raz ze mną jeździ ogólnie ciągnikiem. E, no i ciężko mi się kierowało, bo cały czas mi łaziła na kolana. Uuu, gdzieś zwiała. Mariola! Mariola, chodź! O. W krzaczki poszłaś. Ty mi się tak, piesek, nie oddalaj, bo cię zgubię. Zgubię cię. Słyszysz? Mhm. A to jak zwykle nie opuściłam ani siewnika i ciekawe, jak ja to otworzę teraz. Jesteśmy bardzo daleko od domku. Tak, daleko jesteśmy. No i musisz mnie się pilnować. Mam w planach ponagrywać też trochę dronem, bo go naładowałam. Ogólnie już tak nie nagrywam ponad pół roku, no bo mamy marzec. A ostatnie filmiki są z okresu letniego, więc no. Trzeba sobie trochę poprzypominać, jak tym dronem się nagrywa. Co nie, piesek? Tak? Jesteś moim towarzyszem dzisiaj. W dalszym ciągu nie nakleiłam naklejki <laughs> z boku. Muszę ją gdzieś znaleźć i w końcu ponaklejać, no bo tak pusto bez tego paska jest. No i co? Rozsiewamy nawóz z Yarabeli. Sulfan, tak Mariola? dwadzieścia procent, Jezu, dwadzieścia cztery procent azotu i szesnaście procent S O trzy. Nie bój się, piesiu. Akurat tak sypaliśmy, żeby nam się nie wysypało. E, prawie trzeci bibak by wszedł, ale no nie chcieliśmy już ryzykować.
I zaczynam już drugi dzień rozsiewać nawozy. E, głównie teraz rozsiewamy na rzepaki pierwszą dawkę. Cały czas ten sam nawóz. No i dzisiaj mam w planach e, zrobić więcej tych hektarów niż wczoraj, bo wczoraj troszkę późno wyjechałam i ustawialiśmy ten siewnik, to wszystko, dawkę e, z tatą. E, no i co, przyjechałam teraz na pole, które jest strasznie wąskie. Kończy się gdzieś tutaj. Widać w sumie inny kolor rzepaku. No i będę rozsiewać tylko na prawą stronę, ponieważ lewa troszkę dalej rozsiewa. W sumie jest tutaj i tak jeden ślad, więc wrócę tym samym, no i właśnie rozsieję na tą prawą stronę. No i głównie w tej okolicy mamy kilka pól, no i dzisiaj się skupię na tym, żeby rozsiać to wszystko w tym miejscu. Kurde, i ogólnie moje oporowe światełka już nie działają, bo podczas wyjmowania tego coś tam utknęło. E, no i nie wiem, ani nie mam kogutów, ani oporowych światełek w masce. Jakoś to naprawimy. No już Mariola ze mną dzisiaj nie jeździ, bo ogólnie mi wczoraj troszkę przeszkadzała i ciężko ją nauczyć, żeby właziła do tego ciągnika, no ale myślę, że jakoś czasem e, ogarnie to wskakiwanie na te schodki. No i co, obroty pięćset czterdzieści, prawie, prawie. E, no i rozsiewam właśnie tylko na tą prawą stronę, ale i tak, znając życie, do sąsiada dolatuję. No i traktorka nie włączam, ogólnie jest tak sucho, porównując rok temu, to zakopywałam się, woda była zamarznięta na polu, a teraz po prostu jest susza.
To przecież twój świat. To i ja kurwa mam. Będą ci gadać to i ja. Będą ci mówić, gdzie masz stać. Będą ci wmawiać to to ja. To przecież twój świat.
O, teraz to już całkiem, o siema. Teraz to już całkiem nic nie widać. E, może zmienię sobie biegi. Znając mnie, to zaraz coś walnę. Dobra, módlmy się, żebym w siewnik nie uderzyła. No, ciekawe, czy dam radę. No, <laughs> zajebiście mi to idzie.
Jadę siedem na godzinę, w sumie to osiem, żeby nie ubrudzić drogi. Jest taka pogoda dzisiaj, że jednak jak wyjeżdżam, no to są te koła brudne. Dzisiaj zaczęłam trzeci dzień już rozsiewać nawozy. Dzisiaj mam w planach dokończyć rozsiewanie tej pierwszej dawki na rzepaki. No i mam nadzieję, że mi się uda, jak nie, to jeszcze jutro jest dzień, więc na spokojnie. Pogoda nie jest taka zła. Nie zakopuję się jak rok temu.
Tam słońce dzienne, jak razi to nic, zamknij oczy na trzy. Łap ciepło, łzy niech lecą, bo nikt mnie nie wzrusza tak jak ty. Tam słońce dzienne, jak razi to nic, zamknij oczy na trzy. Łap ciepło, łzy niech lecą, bo nikt mnie nie wzrusza tak jak ty. Tak jak ty.
No i co, ledwo wyjechałam z tego ostatniego pola, bo jest tam torfowa ziemia. Mam wszystkie brudne szyby oprócz przedniej, bo tylko przednią sobie umyłam. No i teraz muszę wyjść, yy, pozmieniać pozycję zasuwy i łopatek, bo wczoraj rozsiewałam saletrosan od grupy Azoty na rzepaki. Ale to tylko na dwa pola, więc poszły mi jakieś e, z dwa siewniki. Teraz na pszenicę dajemy dawkę dwieście kilo na hektar, a na rzepaki była to większa dawka. No i mam nadzieję, że tak nie będę się zakopywać dzisiaj jak wczoraj, bo wczoraj w sumie popadało sporo, a ja wyjechałam od razu w pole, jak przestał deszcz padać. <laughs> Więc no, no ale z tego co widzę, nie stoi już tak woda w ścieżkach jak wczoraj, więc może troszkę będzie lepiej. La, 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 la. Mariolka ze mną jeździła troszkę, bo wczoraj mnie zauważyła, gdzie jestem i do mnie przybiegła. No i troszkę wszędzie mam tutaj błota. Trochę jej się spodobała nawet ta jazda ciągnikiem, tylko ma problem z wejściem do traktorka.